No.
Czekaj, literka L.
Siad płotkarski.
Siad płotkarski. Prosta i...
Co jeszcze potrafisz?
Czekaj, teraz przerzucę.
Świeca.
Świeca. Czekaj.
No. No. Ja ci pokażę. Pokazać ci mostek? Ta co, ty nie umiesz profesjonalnego. Pani Socha to patrz. Patrz, trzymaj to.
Socha. Socha.
No dawaj mostek. No daj mostek, no dawaj mostek.
Ale nie kręć tego. Taki...
Grysia, wstawaj. Jestem pani Cooper.
Cooper, Cooper, Cooper. Chłopaki, pompeczki, pompeczki.
Rozgrzeweczka.
Rozgrzewamy prawy staw skokowy, lewy. Dobrze, piersi i hop, i hop, i hop.
Nie wierzę, nie wierzę.